Ale to
Morze szamba. Morze szamba nie leci tylko, bo się oczyszczalnia
Przemku, y, dlaczego protestujesz?
protestuję przede wszystkim e, e, przeciwko telewizji polskiej publicznej, tak ona się nazywa, że bierze pieniądze, przymusza ludzi wszystkich do abonamentu, a jednocześnie nie stosuje się do dwudziestego pierwszego punktu ustawy Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji,
zepsuła, bo rury się popsuły. Morze szamba dzisiaj wylewa się z polskich mediów i każdy zapyta, o co jest to morze szamba, które wylewa się z mediów. Czego właściwie to dotyczy? Weźcie Państwo sądownictwo. Cztery lata wojny.
Mhm.
w którym co jest napisane, że y, musi się cechować pluralizmem i bezstronnością.
Z jednej strony Ziobro, z drugiej strony Piotrowi, z jednej strony K O S, z drugiej strony Platforma, wiatr.
No ale oczywiście się nie cechuje, bo dzisiaj czwarty proces y, przegrała telewizja publiczna z Konfederacją.
Jedni mówią, reformujemy prokuraturę. Drudzy mówią, piramidy sądów,
I co zrobiła po przegranej telewizja
No, po
niezależności.
publiczna?
przegranej oczywiście zamieściła przeprosiny, ale nie zrobiła tego prawidłowo.
Jedni ludzie mówią, tyle się zmienia, jedni, że na dobre, drudzy, że na lepsze.
Za każdym razem komentuje, jakieś docinki robi ze swojej strony.
A jaka jest prawda? Nic realnego się przez te cztery lata w sądownictwie, w sądownictwie nie zmieniło, poza tym, że pisowcy wymienili na swoich.
Tak jakby, tak jakby, to, tak jakbyśmy my jeszcze mieliśmy czelność ich upomnieć, że zrobili źle.
Sądy są jeszcze bardziej opieszałe i statystyczny obywatel nie ma lepiej po tych czterech
No dodajmy, że protestujesz dzisiaj na patelni,
Tak, tak.
latach, tylko gorzej.
gdzie są właściwie chyba wszystkie komitety wyborcze, łącznie z Konfederacją, i Konfederacja jest najgłośniejsza.
Taka jest prawda. To nie jest żadna reforma, to jest pseudoreforma. Proszę
Tak, tak.
No jak tak e, obserwujesz, co tu się dzieje, no to jak inne komitety wypadają?
Państwa, ale dlaczego tak się dzieje? Dlaczego kolejne rządy z takim zacięciem mówią o reformowaniu, mówią o zmienianiu, mówią o, o tym, jak to będzie wspaniale, a jest tak samo.
No, jakby to powiedzieć, no ja nie, nie, nie wychodzę tutaj poza swój jakby rejon, mam tę swoją manifestację, swój taki malutki protest.
Bo wiecie, na czym oni się koncentrują? Na wymianie kadrowej.
No, no nie mogę ci powiedzieć bardzo za dużo, bo nie, nie po prostu nie, nie rozglądam się aż
Zastąpić zastąpić statków, zastąpić maszyny.
A
tak
Nie o to chodzi
powiedz
i tak dalej.
w reformie.
jeszcze o proteście pod telewizją polską, bo też wczoraj tam byłeś.
Realna reforma to reforma systemu. I tą realną reformę systemu macie w naszym programie.
Tak, byłem tam wczoraj, no niestety trochę są agresywni ci ludzie, nie wiem, nie czytają, co najwyżej się mogą czepiać, że czepiali się przede wszystkim do mnie, że literki są może nie takie, jakby chcieli czy coś, ale do samej treści nie mogą, nie mają nic mi do zarzucenia.
Polska dla Ciebie. Polska dla Ciebie, Polaku. Polska dla Ciebie, polski narodzie. To jest realna reforma systemowa. Czyli nie to, kogo, kto będzie wyznaczał sędziego do rozprawy czy prokuratora, ale jak ten sędzia ma działać.
Do samej treści się nie czepiają, tak? No to troszeczkę są agresywni, jak to w telewizji polskiej, tak?
Proszę Państwa, dziewięćdziesiąt procent spraw w Polsce jest do załatwienia w jednym miejscu.
Jakieś tam są wulgaryzmy z ich strony, ale to tak bardziej między sobą słychać, że między sobą tam e, używają jakichś tam słów takich niecenzuralnych bardziej.
Proste sprawy administracyjne, wyroki karne, proste sprawy naprawdę cywilne.
No i co, dlaczego trzeba na Konfederację głosować?
Od ręki są do załatwienia. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku.
No, dużo jest powodów, chociażby tańsze paliwo, tak?
Mamy telefony komórkowe, mamy kurierów, mamy szybkie doręczenia.
A co dalej idzie tańsze, tańsze produkty w sklepach.
Niepotrzebne nam te cała przewlekłość sądowa.
Yy, tam dalej jeszcze są takie, z tego co dalsze, dalsze to są ulgi podatkowe, tak?
I również tryb wyborczy. Widzicie Państwo, jaka świetna sprawa?
Że po prostu nie będzie pitu, będzie pit, nie będzie trzeba wypełniać tych pitów, tak?
Składamy pozew, w dwa dni mamy wyrok.
Co tak też trochę ludzi ten pod koniec marca, tak?
Wszyscy Polacy powinni mieć możliwość takiego trybu wyborczego.
Jeśli dobrze kojarzę, czy kwietnia chyba się wypełnia te pity.
Dokładnie tak, do tego zmierza Konfederacja.
No, jest tych trochę rzeczy, tak?
Szybkie sądy, sprawiedliwe sądy,
No.
Pozytywne.
sędziowie, którzy mają mieć więcej asystentów, bo teraz zajmują się papierkową robotą zamiast rzeczywiście sądzić, ale sędziowie, którzy są też pilnowani.
A to jeszcze pokażemy.